Cześć, witajcie na kanale Tylko Same Nowinki. W dzisiejszym odcinku powiemy kilka słów o zapowiadanej walce Marcina Najmana z prezesem Federacji FEN Pawłem Jóźwiakiem. Rozmowy w tej sprawie prowadzone są od wielu miesięcy. To Najman jako pierwszy wyzwał do walki Jóźwiaka, a że ten generalnie za nim nie przepada, to zgodził się na taki pojedynek. Ostatnie doniesienia medialne wskazują, że walka obu panów odbędzie się na gali wotore w formule MMA na gołe pięści. Marcin Najman umieścił na swoim profilu krótkie nagranie w tej sprawie.
Moi drodzy, bardzo miłe spotkanie z Mariuszem oraz z Jaśkiem z Wotore. Szykuje się naprawdę wielkie wydarzenie. Czy do końca sportowe? No nie jestem przekonany, ale jóźwiak na pewno w strachu i obsrany cały. Także szykuje się gruba akcja z Jóźwiakiem na gołe pięści.
Paweł Jóźwiak bardzo poważnie podchodzi do zapowiadanej walki z Najmanem. Zdradzi nawet swój plan, jak zamierza pokonać przeciwnika.
Najman, ponieważ jesteś strasznym grubasem, widzę to tylko w jeden sposób. Mój sposób na ubicie jest grubasa: walnąć go mocno w bęben! I właśnie tak cię będę walił, Najman. Uaa! Uaa!
Marcin Najman w ostatnim czasie zapowiedział, że w 2022 roku stoczy dwie pożegnalne walki. Można więc zakładać, że jedną z nich będzie walka z Pawłem Jóźwiakiem, a być może drugą swoją walkę stoczy z Jackiem Murańskim, bo dużo się na ten temat ostatnio mówi i taka walka mogłaby być interesująca. Czas pokaże, czy rzeczywiście Marcin Najman skończy swoją przygodę w oktagonie po dwóch planowanych walkach. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam do polubienia filmu i subskrypcji kanału, by na bieżąco oglądać nowinki ze świata freak fightów. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!